Nie na tych tańszych, ale chyba na tych droższych sobie zbieram.
Właśnie ja też tak jakoś coś mi powiedział Sergiusz o tej po prostu mistrzyni ogarów. I tak sobie pomyślałam, a co gdyby normalnie tak po prostu łazić sobie z pieskiem?
<laughs>
<laughs>
Bez kitu, ale ten...
Ale ona jest dobra. Z D L C.
No i skin jest w ogóle teraz ładny do niej, z tej maskarady. Niby to jest główka.
A ja słyszałam, że ona po pro- y, słyszałam, że ona jest jakaś zepsuta, że te psy jej nie działają, coś takiego.
Bo to jest A I. To jest tak samo jak z rycerzem.
Aha. A, dobra. Hmm. Ta artystka spoko. Ta zaraza to jest szybki dziadek, to można by.
Szybki dziadek.
Szybki dziadek.
Szybka zaraza.
No, oni Legion też kuszą. Zobaczymy jeszcze, co mam do uzbrojenia.
Mała legionistka.
Połowa. Nasz Polak mały, jaki znak twój orzeł, orzeł, orzeł biały.
Orzeszek.
Biały. Orzeszek.
Janek ready.
Janek, dawaj ready. O, dobra.
Hmm, hmm, hmm. Nie wiem, bo z surwów czy ja kogoś bym chciał? Może tylko tą, co ona ma to przezwyciężenie, że paletę można zrzucić, jak cię morderca łapie. To wydaje się być spoko.
Mm, No.
Tylko nie pamiętam już, która to postać, będę musiał zobaczyć.
Już nie wiem.
Nie wiem, to się przezwyciężenie nazywa, nazywało? Już nie sprawdzam, tak? Mi się załadowało. Dobrze, kolejne punkciki wlecą. Kurde, jak na dziewiątą rocznicę tyle dali, to jestem ciekaw, co na dziesiątej będzie.
A ja właśnie słyszałam, że ludzie narzekają, że mało tych ciast dają w porównaniu z poprzednimi latami.
Tak? Hmm, ciekawe.
No, że podobno jakoś mniej teraz się dostaje tych ciast, nie wiem.
Ale moim zdaniem i tak dużo punktów się zyskuje.
Chyba może po prostu nie znają tego triku z levelowaniem tym takim masowym, automatycznym.
A to nie wiem, czy wiesz co, nie naprawili tego.
A, szkoda.
No.
No, Nikita, widzę cię w oddali.
O, ja sobie siedzę w Bombajnie.
O, znowu ten, farma. Znowu, <laughs> znowu farma.
<laughs> O, zablokował, ale to cham.
'Cause you're a country girl.
Dajcie mi zaproszenie na wasz bal.
O, tu jest zaproszenie też.
Bal śmierci. E, jest ta. E, plaga. Są fontanny, będzie żygać.
O, to chociaż sobie zagram na plagę, bo wczoraj właśnie śmiałam się z siostrą, że ma ten z, z skilla, że żygo.
No, to jest...
Kornelia, będę żigłoć.
Widziała mnie, widziała mnie. Boże, ja nie umiem robić trzysta sześćdziesiątki.
Słyszałam Metal Pipe Sound.
Nie zdążę chyba, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Kurwa, nie zdała się nabrać.
Ale zdążymy. Zdążymy na luzie sobie.
Ma ten żelazny chwyt, czyli część, y, ciężej będzie się hamo-, y, sz-, Boże, szamotać.
Co to za metal pipe sound?
Y, to znaczy, że z fontanny coś chyba ktoś się uleczył albo ona żyga wzięła.
Okej. <laughs> Sika wzięła z fontanny. Nie wytrzymam.
Żyga.
Bo to żygulinka jedna jest.
Guli.
Żigulinko drzwi. No nie.
Ojeju, Janek.
Guys, ja zaraz mam drugiego hooka.
Biegnę po ciebie. Możesz się przekręcić?
Help me, I'm under the water.
Wraca się.
Ona idzie tam do ciebie. Idzie do Sergiusza.
Jezu. A ty za mną pobiegłaś.
Janek, jesteś zmutowany jakby co.
Napij się żygu z fon-, żyga z fontanny, to się uleczysz. No właśnie.
Jestem w kombajnie, nie widzi mnie.
O, Nikita, chodź tu, chodź tu, widzę cię.
Ja. Oram pole na traktory.
O, siema.
Ona gdzieś tu jest, ona gdzieś tu jest. Wiecie co, ona ma chyba Nurse Calling i będzie widzieć, jak się będziemy leczyć.
O nie.
Ale, ale my już... Dobra, dobra, nieważne. Róbmy, róbmy tego gena. Za Jankiem poszła. Dawno jej nie było, szczerze powiedziawszy, a to jest jedna z moich ulubionych postaci, jeżeli, postaci, jeżeli chodzi o killerów. Bardzo przyjemnie się nią gra.
No.
Janek, nie biegnij tutaj! Nie. Damn. Nie wiem, czy zdążymy, Nikita, tak szczerze powiedziawszy.
Ona sobie coś stoi? Nie wiem, co ona
No,
Przyjdzie tu zaraz.
ma.
zablokowała mi gena! Rzuciła zaklęcie na mojego gena.
Ale śmiesznie.
Co za picza.
Dobra, spróbuj.
Ja już prawie dokończyłam.
Uleczył cię?
Zobaczymy, czy przyjdzie tu zaraz, czy nie.
Idzie po mnie, idzie po mnie. Ja jestem przy kombajnie.
Dobra. To ja będę robić gena, a ty możesz ściągać tego, Janka.
Chyba mnie widziała. Widziała mnie, widziała mnie, nie mogę go ściągnąć.
Dzięki. Po Janka, po Janka leć, po Janka. Bo ty nie,
A, spoko, spoko,
Goni mnie.
bo ty...
dobra, bo myślałam, że do Wiczki mówisz.
Dobra.
Bo ty nie wisiałaś jeszcze. Nie no, Wiczkę goni, to jak ona miałaby go ściągnąć.
A nie, jednak mnie ma, już nie mogę się śmiać, bo mnie ma.
Johnny, dawaj! Chodź trochę tutaj
Patrz
Dobra, to jak ona cię
sobie odejdziemy.
mnie.
obrzygała, to ty jej pierdnij na twarz. Smród, zwalczaj smrod.
Posra. Kurwa.
Czekaj. Zapomniałam, że ty wzdychasz, Janek.
Ona mnie nie złapie. Nie złapie mnie, bo jestem na kombajnie.
<laughs> Co ty gadasz?
Ja się posram. W sensie, ja spadłam przez okno. A nie, może nie złapię.
O co chodzi? Czemu krzyknęłam nagle?
Wait.
Nie wiem, może...
A nie, jednak nie złapię.
Może ma jakiś perk zaraźliwy krzyk czy coś takiego.
Bana.
Dobra, chodźcie szybko tutaj. Jestem w połowie gena.
Teleportnęła mnie.
Janek, szybko, jak skończymy, to możemy po Wika biec.
Czeka pierwszy hak.
Mm.
Dobra, biegnę po nią.
Ale normalnie dajemy czadu, Janek.
Tylko zaproszenie biorę. Dobra.
Więc gdzie tutaj by generator stawiać?
Y, idzie w waszą stronę.
To chodź, Janek, musimy spierniczać.
Tam ktoś biegnie do mnie i pewnie was zauważy.
Mnie widziała.
O, tu czekaj, tu jest ta baba. Trzeba w drugą stronę lecieć. A Janek sobie idzie gdzieś w swoją stronę.
Zniszczyła paletę. Biegnę do mojej ultimate loopy w środku.
Dobra.
Odciągam ją. Chyba poszła w waszą stronę.
Oby ten gen się nie, nie cofnął, błagam, oby się nie cofnął. Janek, bo on jest
Chyba do mnie idzie, co jest?
Poszła, poszła do was, no.
prawie... Gdzie ona tu jest? Nie, Janek, nie lecz, pomóż szybko, bo ona już tu idzie. No kurde. Gdzie ona jest?
Oż kurde, przestraszyłam się ciebie.
Gonisz się z nią, Janek?
Oślepiłem ją, oślepiłem ją.
Dobra, to z dala od kombajna, Janek, z dala od kombajna. To ja gena zrobię. Zawróciła się do mnie.
Wróciła, no.
A nie, jednak nie. Nie, jednak nie, poczekaj.
Niszczy gena, niszczy gena.
Kurde.
Uważaj, Nikita, bo leci tutaj.
Może mnie nie zauważy.
O, będzie na mnie żygoć.
Dobra, zrobiłem co mogłem. Bye.
Jak zajebiście.
Pobiegła znowu do Wiktorii.
Rzuciła klątwę na gena, teraz żygam.
Do mnie idzie chyba. Ta, za mną idzie teraz.
Dobra, to może go skończę.
Nie wiem, czy zdążę z tobą.
Ajajaj. <laughs>
Tak, tak, damy radę.
Dobra, leczmy się, leczmy się. Uff. Ty będziesz się uleczyć tylko w fontannie. Będziesz musiała się napić z fontanny.
Okej.
Ajajajaj, ale dobra, mój pierwszy hak to mogę, mogę sobie powisieć.
Ostatni gen nam został.
No właśnie dziś teraz mam jakąś dobrą taktykę.
Bo wiecie co, ona... Ona nie żyga za
Chyba jednak
Dawaj mi... A.
często i dlatego.
teleportowała mnie.
Gdzie- O, tu jest fontanna, okej.
Ale jakoś blisko siebie mnie teleportowała.
No.
Kurde, idzie po mnie. Nie, nie zrobię tego, bo tu idzie.
Dobra, Nikita, ściągam cię. A? Wraca się chyba.
Widzi mnie, goni mnie.
Dobra, uciekaj Nikita, ja muszę w razie czego z latarką tu być.
Kurde, ma... Oj! Ma mnie. Co? Ja mam latarkę, zapomniałam o tym.
Kurwa.
O, jest, udało. Nie, teleportowała mnie.
Rzuciła cię. Za mną pobiegła.
Drugi tak. Dobra, dzięki Janek, dawaj. Byle... A nie, bo cię zaraziłam, do fontanny musimy.
Niestety biegnę do was.
Biegnie do nas znowu też.
Radzę uciekać.
Ja... Nie, no ja już ja nie będę żyć. Ja nie mam życia.
Janek!
O kur... Janek wisiał dwa razy.
Wie ktoś, czemu w ogóle Janek jest zmutowany cały czas?
Nie wiem.
Hmm.
Udało się, dobra.
Jest w tę stronę.
Dobra, otwierajcie drzwi, ja się z nią tutaj kręcę.
Staram się.
Dobra, odpuściła.
Nie.
Które drzwi otwieracie? Ja nie widzę ich zresztą, kurwa.
Mm.
Ja nie wiem, gdzie są bramy, bo mnie ganiała. Czy to jest ta na, pod drugiej... Na drugiej koń... na krańcu
Kurde.
Kurde, ona tu idzie do ciebie chyba.
mapy?
Tak, idzie po mnie. Co, jakaś ta paleta? Nie, nie zostawiła mnie. Teraz jak będę wisieć, to już nie. Ale zostawiła mnie. Dobra, y...
Jest tutaj gdzieś, czy nie?
Chyba poszła do drugiej teraz?
jest przy mnie, podnosi mnie.
Nie wiem.
Nie, nie, podnosi mnie.
Kurwa, nie starczyło mi ten...
Okej.
Latarki. Ja nie wiem, gdzie jest druga brama. Nikita otworzyła się, czy nie?
Nie otworzyłam, bo ona tu się kręci cały czas.
Ja lecę może do drugiej.
Druga brama, brama nie jest naprzeciwko, tylko od tej pierwszej.
Tak jakby po lewo? Nie, ona tu kampi przy tej bramie. Musisz otworzyć drugą. Chociaż? Nie, odeszła, odeszła.
Ja nie wiem, gdzie to jest.
O, chyba...
O nie, o nie, o nie, o nie!
Shit.
Jezu, jestem zażygany cały.
A już prawie otwarta. Ej, to Sereqk, tam gdzie leży Nikita, tam jest jedna brama.
Dobra.
I ona, ona na razie sobie odeszła. Drugiej poszła bramy.
A ona jest na tyknięcie, czy nie?
Ona jest tak jakby w połowie.
Wraca się.
Owróciła się po mnie, okej. Tak jakby dwie trzecie są tej bramy zrobione, nie?
Hmm. O, widzę drugą. O, ty jesteś obok. Otworzę najpierw bramę. Dobra, przyszła tu zresztą, nieważne.
To ona cię widzi?
Nie, nie przyszła tu.
Nie, o ty.
Całe szczęście. Ale będzie kampić obok Nikity, no. Dobra, Nikita, ryzyk fizyk, zdejmuję cię. Odciągnij ją po prostu, czy coś, nie wiem.
Gdzie ona jest? O nie, źle, źle, źle! Przeszłam ślepy zaułek.
Bye.
Nie, doczołgaj się!
<laughs>
O!
Nie puści mnie.
Aha.
Mogę jej nie dać tego mori. Ale moim zdaniem i tak G G. <laughs>
No.
<laughs>